Zbawienie przyszło przez krzyż. Przedziwna to tajemnica. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Umiłowani w Panu siostry i bracia, Chrystus jest naszym lekarzem. On uzdrawia wszystkie nasze choroby, i te fizyczne, cielesne, i te moralne, duchowe. W XVII wieku żyjący John Newton był handlarzem niewolników. Był bardzo bogatym człowiekiem, miał własny okręt, ludzi, załogę tego okrętu i woził z Afryki schwytanych murzynów do portów Ameryki. I przyszła taka sytuacja, że na morzu rozszalała się straszna burza. I właściwie wszyscy już byli przekonani, że to jest koniec. I wtedy John Newton uklęknął na pokładzie statku, złożył ręce i z głębi serca wołał: Panie Boże, jeżeli nas ocalisz z tej trudnej sytuacji, jeśli przeżyjemy, to przyrzekam Ci dzisiaj, że skończę z tym procederem, nie będę ludzi krzywdził. I kochani, niewiele trzeba było czasu, burza się uciszyła, dopłynął do portu, ale rzeczywiście słowa dotrzymał. Sprzedał okręt, a sam do tego stopnia się zmienił, poprawił, że został pastorem i głosił Ewangelię ludziom. Panie, Ty leczysz złamanych na duchu. Kochani, właśnie Pan Bóg zna nasze słabości, zna nasze możliwości i tak kieruje naszymi czynami, naszym postępowaniem, żeby wszystko mogło obrócić się ku zbawieniu. I dzisiaj w Ewangelii widzimy tego człowieka nieszczęśliwego. Trąd to była straszna choroba i właściwie jest nadal, tylko dzisiaj możemy trąd leczyć. Dzisiaj się leczy ludzi chorych na trąd, mają dzięki misjonarzom godne warunki do życia, ale Słyszeliśmy w Starym Testamencie, nie było współczucia, nie było pomocy chorym na trąd, tylko były surowe przepisy. Jeżeli zauważysz u kogoś oznaki trądu, to taki człowiek będzie wykluczony i będzie się poniewierał, nie będzie mógł się kontaktować z innymi ludźmi. I kochani, dramat tej choroby w tamtych czasach polegał na tym, że ci ludzie trędowaci często nie umierali na trąd, ale umierali z głodu, bo nie mieli możliwości, nie mieli warunków, żeby normalnie przeżyć. I Pan Jezus, zobaczmy, że Pan Jezus okazuje nam coś nowego. Faryzeusze i Żydzi mieli przepisy, że trędowaci będą z daleka chodzić, będą mieli zasłoniętą brodę i mają z daleka krzyczeć nieczysty. I do takiego człowieka się nie wolno zbliżyć, a już żeby go dotknąć, to było przestępstwo. Pan Jezus pokazuje nam, że jest mocniejszy ponad te wszystkie przepisy. Pan Jezus, jak dzisiaj mówi Ewangelia, zdjęty litością, dotknął tego chorego i mówi: chcę, bądź oczyszczony. I trąd go opuścił. Kochani, chciejmy wejść w sytuację tego człowieka. Jaka musiała być ogromna jego radość, kiedy zauważył, że nie ma już na jego ciele flegmiących ran, cuchnących, kiedy zobaczył, że jest zdrowy. To jest właśnie to, że Pan Jezus leczy złamanych na duchu. I dzisiaj ktoś powie, o no, kiedyś to ludzie mieli dobrze, bo Pan Jezus mógł ich uleczyć. Mogli tylko się pomodlić, poprosić i Pan Jezus ich uzdrowił. A dzisiaj to już nie mamy takich warunków. I to jest błąd, bo dzisiaj nadal Pan Jezus jest tym naszym lekarzem, który zbawia, ale i leczy. I dzisiaj Pan Jezus posługuje się ludźmi. Tutaj w naszych polskich warunkach trzeba wspomnieć, teraz w jednym z ostatnich numerów Gościa Niedzielnego był artykuł ukazujący pana doktora nauk medycznych Pawła Grabowskiego, który jest doktorem nauk medycznych, zdobył dwie specjalizacje. To jedna to jest opieka paliatywna, druga chirurg szczękowy. Przez jakiś czas pracował w Warszawie, a potem przeniósł się na Podlasie i tam do towarzystwa, do pomocy dobrał panią doktor Ewę Stankiewicz i współpracują z księdzem Jarosławem Szczerbaczem. Stworzyli hospicjum na Podlasiu za Białymstokiem. Do tej pory nie mają jeszcze żadnego lokum, żadnego pomieszczenia. Jest to typowa opieka domowa. Z panią doktor razem jeżdżą po domach i tamtym ludziom schorowanym, często staruszkom pomagają, a zwłaszcza kiedy już jest choroba terminalna, kiedy człowiek ma raka, to wtedy pomagają, żeby człowiek jak najmniej cierpiał i żeby godnie mógł umrzeć. Ale od kilku lat zmagają się z wysiłkiem budowy hospicjum, budynku, w którym by mogli pomieścić około 20 chorych. I to hospicjum będzie miało i kaplicę, i świetlicę, i były zdjęcia w tym tygodniku, były ukazane właśnie, że w tej chwili jest etap taki, że mają postawione mury i dach, ale jeszcze trzeba wiele wysiłku i pracy, żeby wykończyć ten budynek i żeby ludzie tam mieli schronienie, żeby mogli się leczyć. To są właśnie te dzisiejsze możliwości, że Pan Jezus daje dobre natchnienie tym ludziom, którzy nie dla zysku, nie dla zarobku, żeby się dobrze w życiu ustawić, ułożyć, jeździć luksusowym samochodem, tylko z posługi. Jakie oni mają dochody, kiedy właściwie ciągle muszą prosić o pomoc, żeby starczyło na paliwo, na dojazdy do tych chorych w teren. Kochani, to są nasze polskie warunki. A rozpoczął się proces beatyfikacyjny pani doktor Wandy Która przeżyła 102 lata. 50 lat pracowała w Afryce na misjach i tam jako lekarz pomagała ludziom chorym na trąd. I ona właśnie nie stosowała rękawiczek, kiedy opatrywała chorych. Nie bała się, bo wierzyła, że to, co robi, to jest pomoc. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, to mnie uczyniliście, powie Pan Jezus nam w Ewangelii. I ona miała tą silną wiarę. Tak bardzo dzisiaj potrzeba tej wiary współczesnym lekarzom, żeby się nie bali, żeby się nie zamykali, żeby nie leczyli tylko przez telefon, żeby wyszli do człowieka chorego. Ilu ludzi dzisiaj umiera w samotności, w opuszczeniu. We Francji jest w przedostatnim numerze Gościa Niedzielnego jest artykuł zatytułowany Beatyfikacja zamiast Nobla. W 1926 roku urodził się Jérôme Lejeune, który miał jeszcze dwóch braci. Rodzice jego długi czas nie mogli mieć dzieci, ale pojechali do słynnej katedry w Chartres i tam modlili się i Pan Bóg obdarzył ich trzema synami. Rodzice byli bardzo pobożni, wychowali ich w duchu wiary i młody Jérôme jako student był w bibliotece i podeszła do niego czarna, piękna dziewczyna, Dunka, która poprosiła go o długopis, o pióro. I on wtedy pożyczył jej to pióro, bo chciała coś zanotować, ale się natychmiast w niej zakochał. W krótkim czasie wzięli ze sobą ślub i mieli 5 dzieci, a Jérôme skończył studia i w końcu został najmłodszym profesorem. W 38 roku życia został mianowany profesorem.
Kochani, a oto właśnie on był genetykiem i odkrył przyczynę zespołu Downa. I jego żona wspominała, że był bardzo wrażliwy, ale miał bardzo wielki opór środowiska lekarskiego. I żona jego mówiła, że jej mąż był bardzo delikatny, subtelny i powiedział kiedyś, że gdyby wiedział, że jego odkrycie stanie się przyczyną aborcji dzieci z zespołem Downa, to nigdy by nie opublikował tych badań. I kochani, to był człowiek wielkiej kultury, wielkiego ducha. Ogromnie kochał swoje dzieci i rodzinę. Kiedy był na uczelni na Sorbonie, zawsze znajdował czas, żeby przyjechać na obiad do domu, żeby spotkać się z dziećmi, z żoną, żeby rozmawiać, a pracę po obiedzie kontynuował dalej. To był człowiek ogromnej kultury, taktu, subtelny i był przyjacielem papieża Jana Pawła II. To właśnie pani doktor Wanda Półtawska ich poznała. Kiedy profesor z żoną jechali do Rzymu, to tam zawsze mieli zaproszenie na mszę świętą poranną w kaplicy prywatnej u papieża, a potem szli na śniadanie. Bardzo się przyjaźnili. A po śmierci profesora, który zmarł na raka, jego dzieło kontynuuje Fundacja Jeroma Lejeune'a, która ma opiekę opiekuje się 8 tysiącami pacjentów. Ale Francja to jest Francja. Tam jest inny duch. Profesor i jego dzieło nie pasowało do środowiska francuskiego. I 146 naukowców i lekarzy stwierdziło, że fundacja Jeroma Lejeune'a jest za bardzo pro-life, za bardzo broni życia. Proces beatyfikacyjny profesora rozpoczął się w 2007 roku. Prezes fundacji Jean Lemene powiedział ciągle aktualne słowa profesora. Społeczeństwo, które zabija swoje dzieci, utraciło duszę i nadzieję i żyje bez przyszłości. Kochani, to są te małe ogniwka, te małe ogieńki, które zapalają dzisiejszy lodowaty świat. Pan Jezus się posługuje właśnie dobrocią człowieka, żeby nadal działać wśród nas, żeby leczyć nasze słabości i nasze choroby. Panie, Ty leczysz złamanych na duchu. Amen.